Biblia, Pismo Święte Starego i Nowego Testamentu, Numeri, Czwarta Księga Mojżeszowa. Etapy wędrówki Izraelitów. Oto postoje synów izraelskich, którzy wyszli z ziemi egipskiej w swoich zastępach pod wodzą Mojżesza i Arona. Na rozkaz Pana Mojżesz spisał miejsca ich wymarszu w pochód. To zaś są ich postoje według miejsc ich wymarszów. Wyruszyli z Ramses w pierwszym miesiącu piętnastego dnia pierwszego miesiąca. Nazajutrz po święcie Paschy synowie izraelscy wyszli z ręką podniesioną na oczach wszystkich Egipcjan. Podczas gdy Egipcjanie grzebali wszystkich pierworodnych pobitych przez Pana wśród nich, także na ich bogach dokonał Pan sądu. Wyruszyli więc synowie izraelscy z Ramses i rozłożyli się obozem w Sukkot. Potem wyruszyli z Sukkot i rozłożyli się obozem w Etam, które leży na skraju pustyni. Potem wyruszyli z Etam, skierowali się w stronę Pi Hachirot, które leży naprzeciw Bel-Sefon, i rozłożyli się obozem przed Migdol. Potem wyruszyli z Pi Hachirot, przeprawili się przez środek morza na pustynię, szli trzy dni przez pustynię Etam i rozłożyli się obozem w Mara. Potem wyruszyli z Mara i przyszli do Elim. W Elim było dwanaście źródeł wody i siedemdziesiąt palm i rozłożyli się tam obozem. Potem wyruszyli z Elim i rozłożyli się obozem nad Morzem Czerwonym. Potem wyruszyli z nad Morza Czerwonego i rozłożyli się obozem na pustyni Syn. Potem wyruszyli z pustyni Syn i rozłożyli się obozem Dowka. Potem wyruszyli z Dowka i rozłożyli się obozem w Alusz. Potem wyruszyli z Alusz i rozłożyli się obozem w Refidim, lecz lud nie miał tam wody do picia. Potem wyruszyli z Refidim i rozłożyli się obozem w pustyni Synaj. Potem wyruszyli z pustyni Synaj i rozłożyli się obozem w Kibrot Hattawa. Potem wyruszyli z Kibrot Hattawa i rozłożyli się obozem w Haserot. Potem wyruszyli z Haserot i rozłożyli się obozem w Ritma. Potem wyruszyli z Ritma i rozłożyli się obozem w Rimmon Peres. Potem wyruszyli z Rimmon Peres i rozłożyli się obozem w Libna.
Potem wyruszyli z Libna i rozłożyli się obozem w Rissa. Potem wyruszyli z Rissa i rozłożyli się obozem Kehelata. Potem wyruszyli z Kehelata i rozłożyli się obozem pod górą Szefer. Potem wyruszyli spod góry Szefer i rozłożyli się obozem w Harada. Potem wyruszyli z Harada i rozłożyli się w obozem w Makkelot. Potem wyruszyli z Makkelot i rozłożyli się obozem w Tachat. Potem wyruszyli z Tachat i rozłożyli się obozem w Terach. Potem wyruszyli z Terach i rozłożyli się obozem w Mitka. Potem wyruszyli z Mitka i rozłożyli się obozem w Haszmona. Potem wyruszyli z Haszmona i rozłożyli się obozem Moserot. Potem wyruszyli z Moserot i rozłożyli się obozem Bene Jakan. Potem wyruszyli z Bene Jakan i rozłożyli się w obozem w Hor Hagidgad. Potem wyruszyli z Hor Hagidgad i rozłożyli się obozem w Jotbata. Potem wyruszyli z Jotbata i rozłożyli się obozem w Abrona. Potem wyruszyli z Abrona i rozłożyli się obozem w Esjon-Geber. Potem wyruszyli z Esjon-Geber i rozłożyli się obozem w pustyni Syn, to jest w Kadesz. Potem wyruszyli z Kadesz i rozłożyli się obozem pod górą Hor, na skraju ziemi edomskiej. Na rozkaz Pana wstąpił Aaron kapłan na górę Hor i umarł tam w czterdziestym roku po wyjściu synów izraelskich z ziemi egipskiej, pierwszego dnia piątego miesiąca. A Aaron liczył sto dwadzieścia trzy lata, gdy umarł na górze Hor. Wtedy usłyszał Kananejczyk, król Aradu, który mieszkał w Negebie, w ziemi kananejskiej, że nadciągają synowie izraelscy. Następnie wyruszyli spod góry Hor i rozłożyli się obozem w Salmona. Potem wyruszyli z Salmona i rozłożyli się obozem w Punon. Potem wyruszyli z Punon i rozłożyli się obozem w Obot. Potem wyruszyli z Obot i rozłożyli się obozem w Ije Habarim na granicy Moabu.
Potem wyruszyli z Ijim i rozłożyli się obozem w Dibon-Gad. Potem wyruszyli z Dibon-Gad i rozłożyli się obozem w Almon Diblataim. Potem wyruszyli z Almon Diblataim i rozłożyli się obozem w górach Abarim naprzeciw Nebo. Potem wyruszyli z gór Abarim i rozłożyli się obozem na stepach Moabu nad Jordanem naprzeciw Jerycha. I rozłożyli się obozem nad Jordanem od Bet Hajeszimot do Abel Haszitim na stepach Moabu. Nakaz usunięcia tubylców z Kanaanu. Na stepach Moabu nad Jordanem naprzeciw Jerycha przemówił Pan do Mojżesza tymi słowy: Przemów do synów izraelskich i powiedz im: gdy przeprowadzicie, przeprawicie się przez Jordan do ziemi kananejskiej, to wypędzicie przed sobą wszystkich mieszkańców tej ziemi i zniszczycie wszystkie podobizny ich bogów. Zniszczycie wszystkie ich posągi ulane z metalu, spustoszycie wszystkie ich święte gaje na wzgórzach. Potem obejmiecie tę ziemię w posiadanie i zamieszkacie w niej, gdyż dałem wam tę ziemię, abyście ją wzięli w dziedziczne posiadanie. A weźmiecie tę ziemię w dziedziczne posiadanie przez los, według rodzin waszych, liczniejszemu dacie większe dziedzictwo, mniej licznemu dacie mniejsze dziedzictwo. I co komu przypadnie przez los, to będzie jego. Według plemion waszych ojców otrzymacie dziedzictwo. Ale jeżeli nie wypędzicie przed sobą mieszkańców tej ziemi, to ci z nich, których pozostawicie, będą jak ciernie dla waszych oczu i jak kolce w waszych bokach. Będą was uciskać w ziemi, na której się osiedlicie. Wtedy uczynię wam to, co im zamyślałem uczynić.